Siemaneczko widzowie, z tej strony elzard i witam w kolejnym odcinku z Hellcase'a. Dzisiaj sobie potestujemy skrzynkę Rainbow, więc wydaje mi się, że będzie ciekawe, tania skrzynka, więc sprawdzę wam, jeżeli ktoś z was chce sobie ją otworzyć. No oczywiście jak była droższa, byście chcieli, to również sprawdzę. Ale witałem tam chyba jeden komentarz był o Rainbowle, więc dzisiaj sobie sprawdzimy tego Rainbowa, a w dzisiejszym odcineczku do wygrania macie tak: Glock 18, Łasica, like, comment i sub, żeby wygrać i tak samo SSG Otchłań, Star Trek, mocno zużycie. Więc co? Życzę powodzenia, no i fajnie byście wbijali oczywiście na Hellcase'a z kodem elzard. I co, pamiętajcie, odcinek rozdaje nagrody i skiny, plus do tego, no właśnie fajnie jakbyście wbili z moim kodem. Jeżeli nie wpisywaliście, to przy wpisaniu mojego kodu dostajecie na start 70 centów, więc jak ktoś nie wpisywał, to fajnie by sobie wbił, chociaż odebrać i przetestować, może coś się uda wygrać. I do tego 10% przy doładowaniu. Plus tego Wartaxy tutaj możecie właśnie doładować, wpisać mój kodzik tutaj, jakąś sumkę sobie wybrać, płatność jaką chcecie, no i widzicie, tutaj dostajecie Wartaxy dodatkowo. I jeszcze jakby tego było mało, to mam konkurs, więc również polecam, link znajdziecie w opisie również, na 12 aż nagród, więc możecie coś zgarnąć, 74 osoby są, więc też jakoś strasznie dużo osób nie ma, a jakiegoś skinka można z nich zgarnąć. Rozdanie jest za 16 dni, tutaj macie wszystkie dane, co musicie zrobić, więc wydaje mi się, że spoko opcja. No i co, są jeszcze dniówki na Hellcase'ie, co możecie codziennie odbierać, więc też serdecznie sobie polecam zajrzeć na dnióweczki na Hellcase'ie. I macie tutaj też takie rozdania, do których możecie robić misje, tutaj Hellcase'owe. Potem za zrobienie tych misji możecie wygrać skiny, więc naprawdę spoko opcja, po prostu porobić sobie za darmo i może uda wam się wygrać skina lub jakichś konkursów i tak dalej, lub z dniówek, zawsze spoko opcja. A my już bez tego gadania przejdziemy sobie do rainbowków. Więc tak, rainbowki. Zaczniemy od skromnych 10 na 4 użytkowników, myślę, że będzie git. No i ten cashback Wartaxów, ale to o tym co zawsze mówię. Fajna bardzo opcja. O i tutaj będziemy się odbierać prezentu, damy sobie bocika, bocik. No i co, nikt nie wbija. Dobra, bocik. 5,58 nas kosztuje taka bitwa. Czy jest to jakoś dużo? No jak na 10 skrzynek, tak szczerze to nie. Jeżeli otwieramy 10 skrzynek, to nie. Więc wydaje mi się, że spoko bitwa. I zobaczymy, jak będzie leciało. No w pierwszej tutaj już jest pompka. Troszkę droższa. O, a WP skóra węża zresztą dropi, no. Jest troszkę z przodu, jest troszkę z przodu. Ta WP skóra węża bardzo fajnie pod zielony set siada, jeżeli robicie sobie sety w CS-ie. Niektóre fajnie zielone sety z tym wyglądają, bo testowałem i naprawdę, naprawdę fajnie. A wy widzowie, jeżeli jeszcze w ogóle jesteście zainteresowani, to mam również drugi kanał, Crafty CS2. Również link będzie w opisie, to możecie do niego wbijać, jak chcecie. A teraz póki co lecimy, no nie, nie ma co, to jest pierwsza bitwa, to no, nawet jak przegramy, się nie obrażę, bo potem będziemy robić trochę większe, więc na początek to nie, nawet nie musimy tego wygrywać, jak się nie fartnie po prostu, ale fajnie by było. Mamy drugie miejsce, niedaleko jakoś mamy, nieduża przewaga gracza obok i prowadzimy, i prowadzimy. Pierwsza bitwa wygrana, $1,60, zobaczcie jaki drogi skin.
Więc no spoko opcja. Oj, nie wiem, czy ta pompa nie jest, czy ta autoszmata jest troszkę warta, jest troszkę <laughs> szmata warta, chciałem powiedzieć. Jest troszkę warta. No, lekką przewagę zrobił tym autokampom, a tutaj też jest powrót. Awka, $60, Wormgod. O, jak dobry stan, a nie tu rewolwer też poleciał. Co tu się dzieje? 4-4. No niestety, ale jaka dobra bitwa, 15 dolarków z kałkiem, naprawdę fajnie rozdało. I w tych bitwach tutaj możecie też sporo wygrać, to nie jak wam się przyfarci, nie będę oszukiwać, bo na przykład weźmiecie sobie na 4 użytkowników, to jak zgarniecie dropsy 3 innych przeciwników waszych, no to wygrana już jest naprawdę niezła, tak szczerze. Tutaj, bo naprawdę, o, okej, gościu do nas dobił, no damy sobie to i to. Mamy jednego gościa i jest aż 20 skrzynek Rainbow, więc tutaj już troszkę grubsza bitwa. Fajnie byłoby ją oczywiście zgarnąć. Generalnie ja skrzynkę Rainbowa bardzo lubię, według mnie bardzo fajna skrzynka. Fajne ma szanse, wyrównana, co jest 4,30 dolary już na pierwszej skrzyneczce. 11 dolców bitwa kosztuje, a my dropimy skina już wartego połowę bitwy praktycznie. No, to jest dobry początek bitwy, powiem wam. Tak się powinno te bitwy zaczynać. A w ogóle wy też możecie wbijać na Hellcase'a skinami, jakbyście chcieli. To też jest taka opcja, nie wiem, czy mówiłem, ale macie taką opcję. 5,28. Dobra, no nie, no jest zajebista przewaga, no powiem wam, że jak się... Bo mamy ponad 4 dolary, jestem naprawdę spokojny. No, musiał mieć peszka, żeby oni tutaj trafili coś naprawdę też drogiego, żeby nas wyprzedzili. No, ale wiecie, jak to jest. No, czasami można mieć takiego peszka, więc lepiej tutaj fajnie jakby nic takiego się nie stało. Ale jeszcze awka skóra węża wsiada, ale ona nawet nie jest najdroższa. Ten gloczek najdroższy, to ciekawe. Ciekawe. O, jeszcze jest ten digiel, ładny, niebieski, on też jest bardzo fajny. Polecam serdecznie, bardzo ładny skinek do pogrania. I nie tylko. Okej, ten rewolwer, on troszkę warty, ale też jakoś nie strasznie dużo, więc dobra, lecimy dalej z tym. Okej, chyba też nie jakoś. Dobra, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Mamy 7 dolarków, dobijamy 7 dolarków. Jeszcze jest 9 skrzynek przed nami. Dobra, ponad wyżej 7 dolarków, drugi ma 2,80, więc to przewaga, to jest ten gracz NN, więc póki co mamy sporą przewagę i sobie tutaj dominujemy, może nie jakoś mocno, ale lecimy. Ta petka nam chyba bitwę wygrała. No o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, zaczyna się 4,14, dolar 33 ten Mac 10. No ten Mac 10 jest jakiś chromy, nie pamiętam z której, jedynki lub dwójki, dlatego tak. No co ty gadasz? Najpierw Maciek, teraz to, no nie wiedziałem, że coś może takiego się wydarzyć. No jak macie pecha, takie coś może się wydarzyć. Ale dobra, jeszcze z powrót, wrócimy, wrócimy, wrócimy. Skoro on tak wrócił, to teraz comeback z naszej strony. Ale to jest mocna bitwa, powiem wam, dobra. 4 skrzynki jeszcze przy nami. Przewaga 15 tych. Praktycznie nic. No nie, no nie, jeszcze ten rewolwer Factory za 3 dolarki. Co za dziecko farta, Kevin, Kevin nie. No nie, Kevin, nie. Dobra, coś drogiego, coś drogiego, to 4 dolce. Ostatnia szansa po tym jest. Ostatnia szansa, to dolarka kosztowała, ostatnia szansa, coś drogiego, 3 dolarki. Factory New Start, chociaż to widać, że to zepsuty stan. Ajajaj. Wygrał i zdominował. Bo 34,5 dolara wygrał w tej bitwie, no.
Gruba bitwa. Dobra, stwórzmy teraz największą na Rainbowy. Zróbmy to na 30, no. Wiecie co, tak naprawdę, tak tą wygramy, to my tak będziemy dużo, dużo, dużo na plus, więc fajnie, po prostu tam najlepiej byłoby zgarnąć, no bo ta jest najdroższa. Więc poczekamy tu chwilę, może ktoś znowu wbije. I jak tą zgarniemy, damy jednego bota, nie wbija, drugi bot i chwilka. Więc jak to wygramy tak naprawdę, to i tak będziemy dużo pewnie na plus, porównując tamte dwie walki, więc tutaj skupmy się na tej i fajnie by tą wygrali. Chociaż dwóch byliśmy dosyć blisko, no ale niestety tak czasem bywa, no nie, że się przegrywa. No i to pamiętajcie widzowie też, że tym więcej lajków, wyświetleń, komów i tak dalej. O nie, dobry digiel. O Jezu, 6 dolarów na start, ale dojebał. To tym lepsze nagrody będę rozdawać w tych filmach i teraz będą lepsze. No co, ale walnął, nie? Na start 7 dolarów gościu wywalił ze skrzynki za 50 centów z kawałkiem. No ciężko, ciężko będzie to nadrobić, ale no nie no, dużo skrzynek jest. W tamtej bitewce stały się takie rzeczy, to teraz wierzę, że ja taką rzecz zrobię. No nie byłbym zły, gdyby takie coś się stało oczywiście, nie? No ale dobra, nie przejmujmy się tym, lećmy dalej, nie patrzmy, nie zwracajmy na to uwagi, to nie jest nam przydatne i potrzebne w życiu. Okej, póki co, jako tako, lecz no troszkę, troszkę mnie tutaj to denerwuje ten widok Factory New tego Digla Nagi. Jeszcze, o Jezu, dobra, StatTrak jakby mi poleciało. Ten Digla swoją drogą jest bardzo ładny w gierce, mi się on bardzo podoba. Nie wiem, jaka jest wasza opinia, ale według mnie skórka niczego sobie. Tak wygląda, ale ja jestem fanem jej gierce, podobają mi się te malunki na niej. Co on robi? On ma już 10 dolarów. Co on robi, no? Co to jest? <laughs> Dobra, jesteśmy drudzy za pocieszenie, ale za drugie miejsce się nic nie zgarnia. Drugi, trzeci raz drugi. Ja chcę te pierwsze miejsce zgarnąć. To jest to właśnie, czego oczekuję w tym filmie. Kurczę, no daj, daj, daj coś, no. Nadaję póki co, znaczy dało nam fajne, fajne dropy, ale kurde, temu przeciwnikowi zawsze coś musiało mocnego lecieć, albo w końcówce. No strasznie to jest czasami niefartowne. O, trzecią pozycję mamy tutaj, kolega nas wyprzedził. Dropnął tą MP9. Okej, rozumiem. Dobra, jeszcze jest, to jest dopiero połowa tej bitwy, więc tu już jest czasu bardzo, bardzo dużo. Nie ma co się przejmować. Okej, remis na drugim miejscu jest, ale no tutaj. Okej, Digielino kosztuje. Tak, o co tu się dropło? Co ty gadasz? Kolejny wkracza do gry, 6 dolarów, MK. Henry'emu dropnęła. Patrzcie to. W stanie minimal wear. 6 dolców. No, ta skrzyn... O nie, jeszcze kolejny mak mu poleciał. Co tu się dzieje w tej bitwie? Dobra, teraz my. Już zgarnąć to będzie majstersztyk, będzie to przepiękne uczucie, jakbyśmy to zgarnęli. Oczywiście to nie nastawiam się, że to teraz tutaj będzie zaraz, ale w jakiejś ostatniej skrzynce nam poleciał jakiś drogi skin za 10 dolców i byśmy wrócili, no. No niczego z... O, Famas kolejny, co on robi? Henry przegania tego Toda. Okej, no boty się tutaj wyprzedzają, ale no ja z drugiego miejsca jestem na czwartej pozycji aktualnie, no.
Kurde, to nie jest ta pozycja, o którą walczę. No, nie jest kolorowo, widzowie, nie jest kolorowo. Brakuje nam do pierwszego 8 dolców, a on jeszcze podwyższa tą przewagę, to jest najlepsze. No będzie ciężko, będzie ciężko w tej końcówce. Będzie to ciężkie do zrobienia, wygrać tutaj tą bitwę, bo tutaj się ścigają te dwa boty. Dobra, chociaż kibicujmy Henry'emu. Henry musi to wygrać w takim razie, ale Henry albo ja, Henry albo ja. Jak nie ja, to Henry może to wygrać, ale ten gościu nie, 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 on zbyt pierwszym tropem jest wkurwił. <laughs> Nie może tego wygrać. Chociaż są blisko, lecą łeb w łeb. Dobra, dwie skrzynki. Ja wierzę, że coś mi poleci drogiego na koniec. Tylko musiało być to za 8,5 dolarka minimum. O nie, nie, Todd wygra z Henrym. Tylko nie to, Henry. Henry, wróć. Henry? A po węża? Lepszy stan? Nie, nie aż tak dobry. Ojej, ale ile w tej bitwie jest w ogóle? 52 dolce. No, wartaksy chociaż, no nie, zawsze to ta nagroda pocieszenia. No wy co widzowie, możecie zgarnąć dwa skiny, więc łapka w górę, sub, komentarz. Pamiętajcie, żeby mieć na YouTubie tradingi ustawione. To ma tyle, wbijajcie na Hellcase'a z kodem elzard. Trzymajcie się, cześć, cześć.